Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Moi drodzy, zaczynamy dzisiaj czwarty dzień zimy, e, oczywiście drugiego roku. E, moi drodzy, teraz tak, jeżeli chodzi o zimę i co będziemy dzisiaj robić, no to dzisiaj myślę, że będziemy robić standardowo to co zwykle, czyli nic. <laughs> Wiem, brzmi to bardzo głupio, ale <laughs> słuchajcie, taka jest prawda, taka jest prawda. E, natomiast wstępnie myślę, że dzisiaj będziemy dosyć mocno łowić kalmary. Ja muszę ich połowić sporo, sporo, sporo. E, na szczęście możemy je łowić o każdej porze i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, e, tam ktoś z was też pisał mi, czego mi tak na dobrą sprawę brakuje, jeżeli chodzi o kolekcję. E, brakuje mi miodu pitnego i brakuje mi zwykłego piwa. E, zwykłe piwo robi się z pszenicy i robi się je w kegach, e, natomiast chyba miód pitny, z tego co mi się wydaje, robi się w podobny sposób, no bo kegi są głównie do alkoholu. Em, więc to sobie dzisiaj, znaczy dzisiaj w sumie nie zrobimy, bo i tak, czekajcie, dwanaście jest mi potrzebne, e, bo i tak na dobrą sprawę nic, e, no nie zdziałamy więcej, ponieważ nie mamy nawet wolnego miejsca, ale jak tylko nam się przerobią rzeczy tam na górze, e, to wrzucę miód, wrzucę to, żebyśmy mieli to, co powinniśmy mieć. E, dobrze, teraz tak, e, jeszcze zanim, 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 ja sobie tutaj wszystko ładnie posortuję, mm, to zosta-, u, wróć, nie tutaj, tutaj. E, to sobie posortujmy. Mm, aha, czekajcie, bo tutaj mamy jeszcze te. Mm, <laughs> cyk, dobra. E, I co do lodówy? Do lodówy na pewno to i tu się nic więcej nie zmieści, ale mam jeszcze gazetę, to przerzucę ją oczywiście do mojej magicznej skrzynki. Mm, <laughs> cyk, dobra. E, teraz tak, hardwooda sobie odłożymy e, z Abigail. Abigail dzisiaj damy ametyst i ja to zrobię w pierwszej kolejności, bo ja zawsze zapominam o tym i potem jest płacz, że y, Abigail mnie nie kocha. <laughs> e, więc czekajcie, ametyst proszę bardzo. Jeszcze chcę zobaczyć, ile mam geod. <clears throat> Wiecie co, właściwie mamy trzydzieści pięć tych, osiem tych, ale myślę, że sobie to na razie zostawimy. E, nie będziemy tego przerabiać, niech sobie będzie. Kocie, czemu ty miauczysz? Idź sobie, kurde, do, nie wiem, gdzieś. <laughs> Idź się do domu schowaj. Czemu ty nie siedzisz w domu jak pada? Nie wiem, mój to jak pada, to siedzi w domu, a ty jakiś dziwny jakiś. E, dobra, wrzućmy slajmy. E, no i dobra, i teraz w takim razie idziemy standardowo zrobić wszystko to, co robimy zawsze, czyli przejdziemy się po farmie, e, zobaczymy, czy coś nam wyrosło w szklarni, to sprzedaję, dobra. To też odwiedzimy oczywiście zwierzęta, e, ogarniemy sobie wszystko pięknie, ładnie, fajnie i zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kalmary, to od drugiej, tak? Czy od szóstej? Hmm, kurde. Od drugiej albo od szóstej się łowiło. Nie, chyba od szóstej. Chyba od szóstej. E, dobra, mamy, widzę, sporo ancient fruitów. Ancient fruitów. Znowu się muszę poprawiać.
Bo y, różni ludzie słuchają, <laughs> a potem dostaję opierdziel, że źle, że źle wymawiam. E, dobra, widzę, że Ancient Fruitów będziemy mieli całkiem sporo, ale oczywiście wiecie, te, te najlepszej jakości sprzedajemy, nie bawimy się tutaj w chomikowanie tego. E, mamy kolejne dwanaście sztuk, fajnie. I teraz tak, na farmie na pewno nam nic nie wyrosło, jeszcze sobie zerknę tylko tutaj do grzybów, grzybów nie mamy. I tu chyba jedna żywica, o nawet dwie żywice są fajnie. Ogólnie zastanawiałem się bardzo, czy wiecie co, nie, nie poczekać tak na dobrą sprawę z tą, z tą żywicą i po prostu... <clears throat> Słuchaj, ja moje też gardło, ale no cóż, czuję, że chyba będę chory. E, jeżeli chodzi o żywicę, to tak się zastanawiałem, czy czasem wiecie co, nie zrobić czegoś takiego, że po prostu zostawić to wszystko, niech ona się wyprodukuje i dopiero wtedy zbierać, bo wydaje mi się, że czasowo e, chyba wszystko idzie bardzo podobnie, więc e, no na, nie wiem, nie wiem jeszcze jak to, nie wiem jeszcze jak to zrobimy, no ale cóż, dobra, niech zostanie na razie tak jak jest. E, dobra, żywicę wsadzamy tutaj i idziemy w takim razie do zwierzaków. Zobaczymy, czy uda nam się też dzisiaj coś wyłowić. No mam wielką nadzieję, że trochę tych kalmarów wpadnie i no wiecie, nie będzie problemu. A przydałyby się, nie ukrywam, przydałyby się. Dobra, jeszcze zajrzyjmy do slime'ów. Ja nie wiem w sumie, czy tym slime'om trzeba codziennie wodę wymieniać. Znaczy wymieniać, dawać wodę, ale już widzę chyba, że tak. Dobra, na szczęście mogę, widzę, używać w ten sposób konewki. Tam się nam jajka wykluwają. No i mam też wielką nadzieję, że uda nam się jakieś te iridium, kurczę, dziabnąć. No byłoby, byłoby miło. E, wiecie co, jeżeli chodzi o owce, to ja chyba owce zostawię na razie. Poczekamy, aż drugiej odrośnie sierść i wtedy dopiero ją zetniemy. Kozy znowu nam nie dają mleka. Again, again, again. Dobra, ale zyskujemy podstawowe mleko, jest spoko. O! Ta kuza nam daje mleko dzisiaj. Proszę, proszę, co tu się kozie stało? <laughs> Dobra, także to mleko sobie przerobimy, a to sobie zostawiam. Chociaż teoretycznie powinienem je sobie poprzenosić do, mm, do lodówy. No ale już, już, już trudno się mówi. Dobra, jak tam u kurczaków? Mm, widzę, że nic ciekawego się tutaj nie wydarza. To nawet bym powiedział tak bardzo nic ciekawego. Żadnych łapek, innych rzeczy nie mamy. Tu polejkowałem wszystko. Dobra, mamy to. Tu, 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 tu. O, jak widzicie, mamy też jajko, jajko wartości iridium. Fajnie. E, cześć dinozaur, jajka nie masz dla mnie? Nie masz, szkoda. W sumie nawet wiecie co, nie sprawdziłem, jak, ile są warte jajka e, dinozaurów. Lama ja.
Dobra. E, jajka są ok. A, czu, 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 czu. Czy ja coś mogę stąd sprzedać? W sumie ten duck feather bym sprzedał, ale dobra. Niech sobie zostanie. E, zadanie mamy do łowienia red snappery, więc wiecie co? Wydaje mi się, że chyba dobrym rozwiązaniem już w chwili obecnej będzie po prostu udać się i łowić. Także dzisiaj będziemy chyba większość czasu łowić. Ewentualnie wiecie co? Możemy w sumie zrobić też coś takiego, że ja po prostu spędzę praktycznie cały ten czas, e, łowiąc ryby dzisiaj i to myślę, że będzie też dobre rozwiązanie. I myślę też, że przyspieszę wam po prostu czas. E, także ja będę je sobie łowić, e, czas będzie przyspieszony, więc przejdzie to, mam nadzieję, całkiem fajnie. Em, o proszę, chcą od nas... O, w sumie chcą od nas slajmy. Hmm, czerwone. Czy chcemy to dzisiaj zrobić? Nie, dzisiaj łowimy ryby. Dzisiaj łowimy, ja muszę to połowić. Musimy wyłowić jak najwięcej ryb, wbić też e, dosyć dobry skill. Mam nadzieję, że wpadnie nam ten ostatni poziom. E, czekajcie, jeszcze pułapki. Czyżbym w końcu miał to, co chciałem, czyli lobstera? Oczywiście, że tak. Hmm, hmm, nice. To mi się podoba. Dobra, czyli lobstera mamy zaliczonego. Kto chciał lobstera? Gaz chciał lobstera. No nie zaniesiemy, chociaż możemy mu w sumie go dzisiaj zanieść. Jeszcze zobaczymy tylko, jak to wyjdzie z czasem. Także słuchajcie, ja tutaj czas przyspieszę. Mm, i jak wyłowimy wszystko, to wtedy podsumujemy, co udało mi się wyłowić. Okej, wiecie co? Stwierdziłem, że chyba jednak faktycznie musimy łowić je o godzinie szóstej. Jeżeli chodzi o kalmary, co za tym idzie, ja pójdę, zaniosę, słuchajcie, Gasowi, um, zaniesiemy mu po prostu homara, znaczy lobstera, żeby już tutaj nie czuł się pokrzywdzony i pójdziemy sobie jeszcze do kopalni, zrobimy to zadanie, bo to mi się dłuży strasznie, to łowienie ryb, a ja muszę coś więcej robić. Także e, oczywiście, wiecie, wrócimy później do tego, także nie, nie obawiajcie się tutaj, że ja o tej rzeczy zupełnie zapomniałem i nie będziemy tego w ogóle robić. Um, natomiast chyba ogólnie też coś zlamiłem, jeżeli chodzi o red snappery, bo red snappery chyba do łowienia łowi się w ogóle w tej rzece tutaj przy... tutaj. Zresztą wiecie co, zaraz zobaczymy. I tak skill, skill, skillem, ale kurczę, wydaje mi się, że chyba red snapperów nie łowiło się w wodzie. Znaczy w oceanie, tylko właśnie w rzece. Zaraz to zobaczymy. Zaraz to zobaczymy, tylko widzę, że w rzece to tak chyba hmm, średnio coś. Czekajcie, zrobimy to tak. O właśnie. Walleye. Hmm. O proszę, Boneflute i Geodę dostaliśmy, ale hmm. Kurczę, wiecie co, poczekajcie, ja to sprawdzę. Ja to sprawdzę, gdzie to się łowi, bo nie daje mi to...
Aha! E, słuchajcie, dostałem zadanie, żeby wyłowić rybę, którą owszem, łowi się w oceanie, ale tylko w lato i jesień? The fuck? Czemu dostałem takie zadanie w zimę? To ja nie mam zielonego pojęcia. Wiecie co? Nie pójdziemy robić slime'ów. Mm. <laughs> Pójdziemy łowić dalej ryby. Ej, bez sensu trochę. Ale wiecie co, tak też patrząc, kurde, na cenę tych ryb, kurczę, to łowienie jest całkiem opłacalne. Całkiem opłacalne, tylko wiecie, no niestety jest czasochłonne cholernie. E, ja mam też gigantyczną nadzieję, tak jak wam mówiłem, że uda mi się wbić ten maksymalny skill i odblokujemy sobie tą ostatnią receptę, bo tam była jakaś ostatnia recepta, plus mamy oczywiście do odblokowania ostatni perk. Ech, także żeby to się udało, żeby to się udało, więc słuchajcie, ja wam znowu tu przyspieszam czas. E, no niestety zadania z Red Snapperami nie zrobimy, bo jest tak jak mówię, z dupy wzięte zupełnie w zimę. Także niestety nie wiem, czy to jakiś bug, czy po prostu te zadania pojawiają się losowo i nie mamy zupełnie na to wpływu, pora roku nie ma zupełnie wpływu na te zadania. E, więc słuchajcie, słyszymy się, myślę, że gdzieś tak w okolicy godziny po północy jakoś, w grze oczywiście. <laughs> Okej, moi drodzy, słuchajcie, to jest nasze ostatnie zarzucenie wędki. E, jak widzicie, energia spadła mi już po prostu do minimum, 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 także ja tutaj nie zamierzam jeść też tej zupy Tomka Zup, bo... Tomka Zup. <laughs> Nie zamierzam tego jeść, bo szkoda po prostu sobie marnować żarcia. Um, a więcej niestety już nic nie wyłowimy. Słuchajcie, bilans jest taki, że to jest wszystko to, co łapaliśmy po przerwie, jeżeli chodzi o zaniesienie Gusowi. Ja też stwierdziłem, że wam powycinam po prostu te momenty, żeby troszeczkę ten odcinek uszczuplić, żeby nie był przyspieszony, także myślę, że tak będziemy robić. Jeżeli będę coś, nie wiem, geody chociażby, czy coś w tym stylu robić, myślę, że nie będę wam tego przyspieszać, tylko po prostu e, będę to, po prostu, wiecie, wycinać i robić takie ładne przejście, żeby, żeby to, no, fajnie wyglądało i żeby też nie był ten odcinek przydługi. E, także słuchajcie, złowiliśmy cztery squidy, z nich oczywiście możemy zrobić fried calamari dla mm, Piera, więc będziemy mieli dla niego dwa tygodnie z rzędu właściwie coś do żarcia, bo można dać oczywiście tylko dwa, dwie rzeczy tygodniowo. Um, więc nie jest źle. Um, teraz tak, ja posprzedaję sobie tylko te rzeczy, które mi są zupełnie niepotrzebne. Geodę sobie jeszcze odłożę tutaj, bo akurat jedna, a nie, nawet dwie nam wpadły, nie, cztery. Bo jeszcze te czerwone również. Um, no i co? Nie wiem, czy wpadł nam skill. E, nie mam zielonego pojęcia, czy nam wpadł. Dobra, słuchajcie, zrobił nam się pale ale, e, czyli piwo, dlatego też ja teraz zrobię piwo. O właśnie, i ono się nam powinno tutaj ładnie przerabiać. Koteł cynamonowy widzę śpi. E, dobra, ryby wszystkie zostawiamy.
Ehm, Boże, kocie, co ci się dzieje? <laughs> Chociaż mi też się czasem tak zachowuje. Eee, dobra, zostawmy sobie to tutaj. Seaweeds jeszcze do lodówy schowajmy. Robaki to oczywiście na wędkę. Zostało nam siedemdziesiąt, więc troszeczkę, trosz, troszkę udało nam się wyłowić. I dobra, słuchajcie, idziemy spać. Ehm, go sleep. Nie wpadł nam, widzicie, nie wpadł nam znowu skill. Ja naprawdę, uwierzcie mi, nie wiem. To jest chyba jeden, tak jak już wspomniałem nieraz, naj, najgorszy do wbicia możliwy z możliwych skilli, moim zdaniem. Bo jego się wbija naprawdę tragicznie. E, słuchajcie, dzisiaj mamy piątek, e, więc na pewno sobie pójdziemy do Krobusa kupić kolejny Iridium Sprinkler, chociaż w sumie mi są już one do szczęścia niepotrzebne. E, więc może nie będziemy go kupować. Nie, nie będziemy go kupować, nie chce mi się nawet. E, szkoda wydawać, wiecie, tych dziesięciu, dziesięciu kafli. Także moi drodzy, na dzisiaj to by było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W kolejnym odcinku będziemy, myślę, że robić i tak, i tak w kółko to samo, czyli ogarniemy sobie farmę. Ja pójdę połowić ryby, wiecie, do tego momentu po prostu aż wbijemy sobie skilla. Tak będzie chyba najlepiej. A potem myślę, że, chociaż nie, czekajcie, myślę, że w pierwszej kolejności ogarniemy to zadanie z tymi czterema slime'ami. W ogóle dla kogo to jest zadanie? Eee... Hmm, nie widzę nawet dla kogo to jest, także będziemy musieli to szybko zrobić i szybko zadanie oddać, więc to myślę, że będzie pierwsza rzecz, jaką zrobimy, żeby już zadanie mieć zaliczone z głowy. Także słuchajcie, ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadnijcie też na wszystkie social media, linki macie oczywiście w opisie do filmu, a my słyszymy się w kolejnym odcinku już jutro. Także trzymajcie się, cześć, pa pa. A.